Początek lat 90., okres, kiedy PGR-y zaczęły w cudzysłowie padać, kiedy brakło finansowania, więc jako doświadczony pracownik PGR-u uważałem, że w tej chwili trzeba, tak jak nasz słynny prezydent mówi, sprawy brać w własne ręce. No i z rodziną zastanowiliśmy się i rodzinnie przyszliśmy tutaj na łany. Wygrali przetarg, przyszliśmy na łany, gospodarstwo znałem i uważam, że to nasze miejsce. Teraz jakśmy po dwudziestu kilku latach oglądali nasze filmy, jakie mamy z początku działalności, to żona się za głowę złapała, w co żeśmy weszli, skąd żeśmy mieli taką odwagę, jak to się widzi, co było. Ale byliśmy chyba młodsi, tak to było. Była z nami córka Bożena po studiach, no i ona też uważała, że jako młodzi ludzie powinni z mężem w to wszystko wchodzić. No. Gospodarstwo 500 hektarów było bydło tutaj. No i na tym zaczęliśmy pracować. Początki jak zwykle trudne. No, ale mieliśmy już handel z rolnikami, od nich coś kupowali, sprzedawaliśmy im środki do produkcji. To pozwoliło nam rozbudować gospodarstwo i szybciej, że szybciej zaczęło się toczyć tak, jak żeśmy oczekiwali. Czyli plony odpowiednie i wszystko staraliśmy się, szukali sposobu, żeby wszystko, co z pola zbierzemy, przerabiać. No więc pierwsze to było bydło, no i później wpadliśmy początek lat XXI wieku, stały się na zachodzie modne sprawy biogazowni. No więc przemyśleliśmy naszą sytuację i spróbowaliśmy wejść, ale już taką biogazownią kompletnie ustawioną do gospodarstwa, ale oczywiście jak najmniej płodów rolnych do biogazowni, a substraty z odpadów. I razem z biogazownią powstała gorzelnia. Gorzelnia pozwoliła, że brała ciepło, a do biogazowni oddawała wywar. Z biegiem czasu dopracowaliśmy się tutaj takiego kompleksowego oddziaływania firmy na gospodarstwa, na biogazownię i odwrotnie.
Także obecnie biogazownia o 1 megawacie, nie? Gorzelnia przerabia dobowo około 4000 litrów spirytusu. No i te wszystkie odpady z gorzelni idą w biogazownię, oborniki w biogazownię, a bydełka jest około 1100 sztuk, a krów 450. I do tego są uzupełnione odpady z zewnątrz, organiczne, także ta biogazownia dostarcza nam oprócz prądu, i który sprzedajemy również, ciepła tyle, ile my tylko sobie życzymy na ogrzanie budynków, warsztatów, niektórych budynków hodowlanych, a w okresie cieplejszym pozostałą część dajemy do suszarni. Także, że po prostu wszystko to jest powiązane. Wszystko, co zbieramy z pól naszych, a pracujemy jako grupa rodzinna i jeszcze inne spółki, wszystko prawie przerabiamy na mleko, mięso i tak dalej. Gorzelnia, spirytus, biogazownia, prąd, ciepło, a to, cośmy z pola zbieramy, nawozy, z powrotem na pola nasze wraca. Także po prostu gdzieś około 80% pokrywamy nawozów własnego, organicznego. No także jest tylko z biogazownią, są tylko takie problemy, że nasz rząd nie bardzo dbał o to. Wszystkie te rządy poprzednie, jak i obecnie też co się niedobrego dzieje, bo cofnięte certyfikaty za energię, żółte certyfikaty. No ale w sumie to wszystko współgra ze sobą, także jeśli jest jedno słabsze, to inne poprawia. Także nie ma problemów na co dzień finansowych. Ta tłocznia u nas jest prawie od początku, że nie tylko nas, ale i skupujemy od rolników rzepak, tłoczymy, olej idzie do Orlenu, ale a część na spożywkę. Natomiast bardzo dobrą sprawą jest makuch, także my makuch dajemy dla własnego bydła w ilościach optymalnych <clears throat> i praktycznie zastępuje nam to w dużym stopniu soję, drogą soję. Także soja jest tylko uzupełnieniem dla najlepszego bydła. No myślę, żeśmy w ciągu tego 25-lecia produkcyjnie doszli do optimum, że nie szukamy już jakichś większych plonów, większych wydajności, więc bardziej w tej chwili pracujemy nad estetyką, Może nad tym, żeby na przykład olej sprzedawać do sieci, ale to bardziej już zależy od tego młodszego pokolenia, ponieważ pracujemy tutaj nie tylko my z żoną, córka z mężem, ale już wnuk, także te pokoleniowo wizje będą się dalej rodzić. A w tej chwili estetyka, poprawa dobrostanów dla zwierząt i po prostu, żeby nic nie zatrzęsło tą firmą, jakąśmy zorganizowali.